Dla osób, które przygotowują się do ogłoszenia upadłości konsumenckiej, chciałabym tutaj Państwu przedstawić oczywiście pokrótce, jak wygląda propozycja planu spłat. Będę również tutaj prezentowała Państwu wszystkie propozycje syndyka oraz sądu dotyczące przygotowania planu spłat. Oczywiście najważniejszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości. Ponadto musimy dobrze przygotować uzasadnienie. Od naszego uzasadnienia, zebrania dokumentów i od osoby, która Was poprowadzi przez cały proces upadłości, zależy to, jak będzie wyglądała Wasza upadłość, a przede wszystkim jak będzie wyglądał koniec, czyli samo zakończenie, a więc przygotowanie planu spłat bądź umorzenie. Ja poszukam w swoich dokumentach tutaj wszystkich tych propozycji, chociaż bardzo często je też prezentuję w innych mediach społecznościowych czy na Facebooku na swoim koncie. W związku z tym chciałabym też tutaj zacząć pokazywać Państwu i prezentować, jak to rzeczywiście wygląda, ponieważ bardzo Wam to pomoże i ułatwi podjęcie decyzji odnośnie spłaty planu spłat, czy samego tutaj złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości, a więc wystartowaniu już bez długów w to życie, co jest dla Państwa oczywiście najważniejsze. A więc korzystajmy z tego dobrodziejstwa, które daje nam prawo upadłościowe, nowelizacja tego prawa od 2020 roku, iż możemy oddłużyć się z naprawdę ogromnych kwot zadłużenia. I tutaj chciałam Państwu zaprezentować kolejną osobę i już tu Państwu czytam. Osoba ta miała 112 tysięcy zadłużenia wobec jednego wierzyciela. Wynikało to z niepłacenia czynszu za lokal. Jest to pani była przedsiębiorczyni, która prowadziła działalność gastronomiczną. Jej renta obecnie wynosi 2364 zł z groszami. Natomiast w propozycji tutaj syndyka, syndyk zaproponował 300 zł miesięcznie w 72 ratach miesięcznych. A więc uznał, że upadła, zawiniła troszeczkę i mogła rozeznać się, że zaciągając kolejne zobowiązania, aby pokryć inne zobowiązania, dołożyła starań do tego, że zwiększyła stan zadłużenia i w ten sposób popadła w stan niewypłacalności. Ja oczywiście zaproponowałam tutaj klientce, że złożymy tutaj pismo na tą propozycję syndyka, natomiast pani tutaj zdecydowała, że ona nie chce zmieniać tego planu spłat, że ona chce go sobie uczciwie spłacać przez te 72 miesiące, ale ma już określoną kwotę. No i tak naprawdę już tu Państwu mówię, ze 112 tysięcy, które klientka miała do spłaty, bo tyle żądał wierzyciel, ma do spłaty 21 600 zł, czyli te 72 raty po 300 zł. Sytuacja ta jest tutaj o tyle podbramkowa, iż klientka zajmuje się swoją niepełnosprawną córką, która jest ciężko chora. Córka ma oczywiście swoje dochody, natomiast klientka otrzymała informację, że będzie musiała zapewnić córce ośrodek stałego pobytu, ponieważ ani hospicjum, ani też inna instytucja nie chce jej przyjąć, a więc również szpital nie może się nią opiekować. W związku z tym będzie musiała prywatnie wynająć taką placówkę, a co oczywiście jest bardzo kosztowne i drogie. W związku z tym razem podjęłyśmy decyzję, że zostajemy przy tym planie spłat, nie będziemy się odwoływać od tej propozycji. Ona jest naprawdę dla niej super, ma 300 zł do zapłaty, da radę spokojnie, ale z chwilą, kiedy będzie musiała córkę oddać do zakładu i ponosić wysokie koszty w granicach 4000 zł miesięcznie, to renta córki niestety nie wystarczy jej na to pokrycie i ona będzie musiała to finalizować również i sponsorować ten pobyt córki w tym ośrodku. W związku z tym oczywiście chciałabym tu Państwu też przedłożyć, że nawet jeżeli zaakceptujecie taki plan spłat, to jeżeli powinie Wam się noga, coś się wydarzy w Waszym życiu, w Waszej sytuacji, to możecie Państwo pisać do sądu o zmianę tej decyzji i umorzenie pozostałych zobowiązań. Więc jeżeli plan spłat jest na 72 miesiące, to nie oznacza, że będziecie musieli go zrealizować. I tutaj też oczywiście podejdziemy do tego, że jeżeli klientka będzie już miała wybrany ośrodek, umieści tam swoją córkę, to będziemy pisać o umorzenie zobowiązań, bo wykażemy wtedy koszty, jakie ona musi ponieść, bo to też oczywiście będzie decyzja tutaj instytucji miejskich, które rzeczywiście zobowiążą ją do tego, aby płaciła też takie wysokie koszty i będzie miała do wykazania rachunek, że płaci na przykład 4 czy 4,5 tysiąca złotych miesięcznie, w związku z tym z własnej emerytury będzie też wspierała tą córkę. Tak to wygląda, drodzy Państwo, dlatego dla tych osób, które przygotowują się do ogłoszenia upadłości, mają jakiekolwiek pytania z tym związane, są jakieś niepewne, Obawiają się też tego, co się może wydarzyć po drodze. To, drodzy Państwo, jeżeli wniosek jest dobrze przygotowany, w miarę profesjonalnie, nie zawiera żadnych błędów formalnych, przygotowaliśmy i opisaliśmy nasze uzasadnienie rzeczywiście z prawdą, co jest dla sądu oczywiście do sprawdzenia, ponieważ wystarczy, że sąd wskaże nam, jakiego dokumentu potrzebuje, aby udowodnić swoją winę bądź niewinność, to w takiej sytuacji jesteście Państwo naprawdę wygrać bardzo wiele w życiu. No w tej sytuacji tak zdecydował syndyk. Ja oczywiście jak najbardziej chciałam się tutaj odnieść do tego i zmniejszyć ten czas trwania, z tym, że pewnie wzrosłaby też rata. A na tą chwilę klientce bardzo zależy na tym, aby rata do planu spłat była bardzo niska, o to wnioskowaliśmy, ponieważ ona i tak wspiera to dziecko, dlatego też taka decyzja klientki, że ona chce to zostawić, nie chce zwiększyć tej raty, nie chce też walczyć z losem, bo powiem Państwu jeszcze taką jedną sytuację, gdzie jedna z osób tutaj właśnie z TikToka odezwała się do mnie z prośbą, aby zwrócić się do sądu z przygotowaniem pisma, ponieważ osoba ta otrzymała kiedyś propozycję planu spłat i stwierdziła, że ona nie będzie w stanie spłacać takiego planu spłat. I sąd sama oczywiście sobie to wszystko opracowywała. No i sąd stwierdził, że dając jej propozycję 300 zł na tam 40 czy 50 ileś miesięcy, jeżeli ona nie chce spłacić tak niskiego planu spłat, to w takim razie nie oddłuży jej w ogóle. W związku z tym to też musicie Państwo wziąć pod uwagę i mam nadzieję, że rozumiecie mnie, o co chodzi. Jeżeli sąd proponuje Państwu daje jakąś propozycję, to przeliczmy sobie, ile tak naprawdę mieliśmy długu, ile tak naprawdę tego długu sąd zobowiązuje nas do spłaty, a potem przemyślmy, czy nam się to opłaca, czy warto szarpać się z tym losem, żeby zrobić sobie na złość. Pamiętajmy, że na każdym etapie, kiedy cokolwiek się w naszym życiu wydarzy, a spłacamy już plan spłat, możemy w tym czasie wystąpić oczywiście do sądu z wnioskiem, z prośbą o umorzenie pozostałych zobowiązań, tak abyście Państwo nie musieli tego planu spłat realizować, jeżeli pogorszy się Wasza sytuacja życiowa, materialna, ktoś zachoruje, ktoś odejdzie z Waszej rodziny, czy rozstaniecie się. Także na tą chwilę, kiedy składaliście wniosek, czy był ustalony plan spłat, Wasza sytuacja wyglądała zupełnie inaczej, natomiast dzisiaj też wygląda zupełnie inaczej. To jest dla Was istotne. Możecie Państwo na każdym etapie spłaty planu spłat zwrócić się do sądu albo o umorzenie pozostałych zobowiązań, albo o zmniejszenie raty do planu spłat, albo o skrócenie terminu spłaty planu spłat. Wszystko jest możliwe, wszystkiego możecie dokonać, możecie pisać do sądu na każdym etapie Waszej upadłości. Serdecznie Państwa pozdrawiam, zapraszam do kontaktu. No i co, trzymam za Was kciuki.